Ktoś tu biegnie.
To nieźle.
Leży. Więcej kroków. Tam się coś dzieje. O lol.
Są tam. Czwórka. Czyli dwójka. Nie czy z jednego? Tak.
<laughs> Kroki. Obaj dostali. Kurwa, nie mogłem trafić. Czekaj, mam revive'a.
Oni chyba też, bo...
Używam. Jestem na nogach.
Okej.
On też. Za, za ciągnikiem jest.
Tak, wiem właśnie.
O, dostał.
O.
<laughs> Miał trzydzieści H P, tak jak ja. O, emotkę jakąś dostaliśmy.
No. Kurwa, tam jaka bitka.
Może, bo tu nam pełno biega.
O.
Jednego mam. Uwaga. <laughs> Jeszcze. Lol. Dawaj ammo.
Nie. A, są. Chodź. O, działeczko. O kurwa.
Tam jest typ. Na dachu.
Dwa nawet. Kurwa, ten karab... O Jezu. Mhm.
Revive'uj się od razu.
Tak, próbuję. Kurwa, ile to trwa, ej.
Jeden leży z nich. O, plecy dostaje.
Dobra.
Ty też. Nice. Nice. Jeszcze na górze, pewnie tam revive'uje kolega. Je <laughs> Chować się, strzelają do nas. No nie.
Heh.
Nice. Chyba pół serwera to wyczyściliśmy.
Okej, co to?
Ale tam się leją. O, to już jest normalny gracz.
Jakaś ta ryba?
Może z lewej.
Kurwa.
Leży. Kurwa, strefa. Lol. <laughs> Mają revive'a. Któryś z nich.
Ten nie miał.
Się leczy tutaj. Dobra. Mam go. O, uwaga.
A, to nie jest to.
Taki. Więcej kroków. Leży.
Kurwa, na dole.
Ta. Leży.
Kolejne kroki.
Ta jest tu gdzieś. Nie mogę tam skoczyć. O, dobra.
Ja muszę uciekać, bo strefa idzie.
Uciekaj.
O, dobra.
<laughs> Chciał się revive'ować.
<laughs> No dobra. Ta.
Nice. Zgubiłaś fajnego shotguna.
Yy, gdzie? A, czekaj, bo mi ktoś tu leje. Próbuję. A tu.
Tu też jest. Leci do mnie.
No to nie są ci sami, kurwa. Chyba ta, bo ma koronę.
Kurde, ja nie mam ammo do karabinu. O, to mam słaby karabin.
Tym razem wam się nie damy zabić, kurwa.
O, mój Tommy Gun, który zgubiłem, jak leciałem.
Mogę trochę...
<laughs>
Leży.
Nice. O, bąbel się skończył. Kurde. Czekaj, ktoś tu jest więcej, uważaj.
Kurwa.
O.
Się tak spadłam niefortunnie.
Nade mną gdzieś jest.
A tu?
Ognie. A tu ty. Się czołgasz.
Ech. Nice.
<laughs>
Chodzę.
Matko. Jak mnie obił.
Lecę do ciebie. Już nie żyję.
Nice. Miał jakieś leczenie? Nie. A, mam siorba. Chyba dostałem za level. Biegałem tu po ulicy. Mam go. <laughs>
Biało ma jak coś ten z prawej.
Aha. Leży. Ale się leją na ulicy. Nice. Korona gdzieś tu. Jest, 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 jest.
Kurwa. O.
Zostaw to.
Nice. Gdzie są w domku?
Ten to bot. Uważaj. Nie, nie, nie. Ale inni chyba nam zaraz biegną do domu.
Dobra, jeden leży.
Ta. Leży. Na górę. Nice. Może jeszcze ktoś biegnie.
Kolejny. No.
<laughs> Ja nie miałem S M G-ka i chciałem <laughs> klasycznie z S M G-ka i granatem go rzuciłem. <laughs>
Aha, coś spadło ze mnie.
Tam S M G. O kurde, tu ktoś był!
No chodź tu do mamusi.
Tu ktoś są, tu są ludzie!
Kolejna szczelina!
A nie wiem, czy do niej zdążę. Sprint mi się skończył. Oj, zniknęła. No to chuj.
Niedobrze, niedobrze, Rambo, niedobrze.
Jeszcze do strefy wpadłem.
Ja ginę ogólnie.
Nie rób tego. Ja potrzebuję inny karabin, ci pomogę. Mam karabin.
Dobra, jakoś przeżyłem. Na razie.
Dobra.